Cześć drogie panny, tu Droga Duszy. Przychodzę do Was z czytaniem Wasze nadzieje, Wasze obawy. Jest to takie czytanie bonusowe. Na pewno słyszycie tutaj dzwony kościelne, bo biją <laughs> właśnie, mam niedaleko kościół. Takie czytanie bonusowe, bo poczułam taki pewien niedosyt i coś mnie tknęło, żeby zrobić dla Was czytanie właśnie takie dodatkowe. Być może coś muszę Wam jeszcze dodatkowo przekazać, czego nie było w czytaniu ogólnym miesięcznym. Słuchajcie, to jest czytanie również ogólne, także nie wszystko będzie z Wami rezonować. Bierzcie do siebie to, co do Was przemawia, to, co do Was pasuje, resztę zostawcie. Jak już wspominałam wcześniej, karty mam rozłożone i tak będzie przez okres wakacji, żeby nam to tam szybciej, sprawnie poszło. Okej, pamiętajcie, że Wy macie największy wpływ na energię, która się tutaj porusza i na wszystkie wydarzenia. Ja Was nakieruję, jakby przedstawię możliwości. <laughs> Słuchajcie, dobra. Okej, zaczynamy. Te dzwony jeszcze trochę będą biły. Macie tak. O nie, ustają. No, ja zaczynam, one ustają. Okej. Nie rozwodzimy się, jedziemy dalej. Znaczy, zaczynamy. Tu macie dynamizm, tu macie planowanie, macie nadzieję, tu są wasze nadzieje. To jest planowanie, to jest też władza, być może coś macie. A może to jest, ja tak jak spojrzałam na karty, rzuciły mi się w oczy być może jakiś biznes. Więc być może jesteście osobą, która ma po prostu władzę, jesteście szefem, osobą decyzyjną, może macie własną firmę. I może macie też nadzieję na tą moc, być może zakładacie dopiero coś takiego i macie plan. Macie plan wejść nowej drogi, nowej strategii, nowego rozwoju, plan współpracy, ale wy tu na razie zbieracie informacje, bo jest taka nadzieja, że to tak szybko się nie potoczy, bo jeszcze byście musieli więcej posłuchać, więcej się dowiedzieć, bo to jest taka konieczność, taka całkowita zmiana perspektywy. Macie na taką nadzieję, że coś się jeszcze pozmienia, że będzie bardziej korzystne jakby dla Was. To jest też zbliżanie się do swojego wewnętrznego ja, poznanie siebie, takie zdejmowanie swoich masek, moim zdaniem, zawieszenie, zatrzymanie się i przyglądanie się właśnie, zdobywanie tych informacji, takie bycie świadkiem, takim cichym świadkiem.
I tu jest jakby działanie, macie na działanie, macie nadzieję na działanie z wyższej pozycji jakby. Jakby to jest śmiałość, to jest współpraca, to są negocjacje, więc dlatego mi się tu skojarzyło z firmą, być może. Więc jak zyskacie, macie nadzieję, że jak zyskacie tutaj więcej informacji, będziecie działać z lepszej pozycji, więcej zyskacie na tym. To jest obrona, przedstawianie, obrona swoich racji. To jest dążenie do swego celu, który notabene no, macie jakby w zasięgu ręki. Wy już macie tu plan i widzicie jakby ten cel i macie te możliwości, ale macie nadzieję, że zdobędziecie więcej informacji, bo na razie to jest plan, że zdobędziecie więcej informacji i będziecie właśnie z tej lepszej pozycji startowej ruszać. Dobra. Tak jakby, no mogłoby to się odnosić do związku, ale ja mam odczucie, że to jest na jakąś działalność. Dopasujcie do siebie, jak wam to pasuje. W każdym razie jakby czekacie, czekacie. Na razie tu jest takie wstrzymanie, zbieranie informacji, szykowanie. To jest plan ogólny zrobiony, ale jeszcze trzeba się czegoś więcej dowiedzieć i macie na to nadzieję, że uzyskacie odpowiednią ilość informacji i będziecie mogli wyruszyć właśnie w tę podróż z tej lepszej pozycji startowej. Jakie są wasze obawy? Obawy to jest głupiec. I głupiec to jest świadomość tego, znaczy taka jest wasza obawa, że będziecie musieli prawdopodobnie coś porzucić, coś też stracić, bo on tutaj traci, coś porzuca, coś tu traci. Ale żeby wyruszyć w tą nową podróż, być może musieliście coś zainwestować albo będziecie musieli zainwestować i właśnie tego dotyczą wasze obawy, no, że pewnie jest jakaś pula możliwości, jakaś pula pieniędzy możliwych do inwestycji, no i trzeba niestety będzie je zainwestować. Ale tu musicie coś przejrzeć. Musicie coś przejrzeć i zobaczyć, co się kryje za pozorami. Za tym, co tak faktycznie, to tym, co widzicie, co jest wam pokazywane. Bo wtedy może opadną te obawy, wejście w tą nową ścieżkę. Tu jest też powrót do przeszłości lub powrót kogoś z przeszłości. Może być też zmierzenia się z kimś z przeszłości i wy macie w związku z tym obawę. Być może to jest jakiś konkurent, jakaś wasza konkurencja, być może jakaś kobieta, która jest waszą konkurencją i tego właśnie się obawiacie, albo odwrotnie, albo mężczyzna.
Także to są jakieś, być może Was wcześniej coś kiedyś łączyło i to jest obawa o właśnie zmierzenie się z tą przeszłością. A może to być też taka odnowa emocjonalna, ale to by było, gdyby to było w nadziejach, a to jest w obawach, więc że może to Was trochę emocjonalnie też rozstroić, obawiacie się. Jeżeli to tak do panów mi tu pasuje, że może być jakaś kobieta z przeszłości, która może spowodować wasze rozkojarzenie i no i to właśnie to takie rozchwianie trochę. Mogą was ponieść jakieś wspomnienia. No, coś takiego. Może być też obawa przed samotnością. No ale to jest tak już też do niektórych. I macie obawy przed... No nie będziecie wiedzieli, to, jak tu byście byli rozstrojeni emocjonalnie, jeżeli spotykacie tą osobę z przeszłości, a jest waszą konkurencją, nie będziecie wiedzieli, jakiego wyboru dokonać może. Być może do osiągnięcia waszego celu potrzebna będzie dyskrecja. Być może no, tu trzeba jakieś iluzje i rozwiać iluzje, jakieś nadzieje, jakieś obsesje, więc być może właśnie jest to ktoś z przeszłości, kto wraca i może wam tu obawiacie się, że zamydli wam cały obraz całego interesu czy całej inwestycji, cokolwiek planujecie. Bo to może być te obawy, jak mówię, zarówno na uczucia, jak i, ale bardziej mi się pokazuje na jakiś interes, na jakiś biznes, na wchodzenie, tworzenie jakiejś swojej nowej ścieżki, bo to może być też kilka różnych opcji i nie będziecie wiedzieli, którą wybrać, w którą stronę pokierować tą waszą działalność albo które będą dobre, a które nie będą dobre, które nie będą trafione. Dlatego tutaj jeszcze zbieracie te informacje, bo jeszcze są jakieś obawy i czekacie. Czekacie, aż uzyskacie więcej informacji. Ok, na spodzie macie maga. To jest tarot vice versa, więc mag jest odwrócony. Znaczy odwrócony. Widzimy go z tyłu po prostu. I taki mag, którego widzimy z tyłu, oznacza, że potrzebna jest kreatywność, tu jest inteligencja, wizja przyszłości i też właśnie ta dyskrecja, jakby w tym działaniu tutaj taki jak to było cichy świadek, jakbyście potrzebowali właśnie po cichu dowiedzieć się, wywiedzieć, wysłuchać, co w trawie piszczy i dopiero później ruszać w tą swoją drogę, kiedy te zasłony zostaną, ten woal zostanie rozwiany i będziecie mieli tą jasną, jasną wizję. Nie ma co prawda tu żadnych mieczy, prawda? Ale tu przy głupcu było właśnie powiedziane, że te pozory, trzeba usunąć te pozory. Także musicie patrzeć ponad, czytać między wierszami.
Tak jakby. I wtedy możecie kreować swoją przyszłość, swoją nową drogę, a wykorzystując inteligencję, wszystkie swoje atrybuty, które macie do dyspozycji i macie siłę, będziecie liderem, będziecie tworzyć, kreować taką ścieżkę swojej kariery, jaką byście chcieli. Możecie też tu wchodzić do nowej pracy. Też może tak być, ale jeszcze, żeby odpowiednio jakby przejść przez rozmowę kwalifikacyjną, będziecie musieli się czegoś więcej jeszcze dowiedzieć, wysłuchać i wtedy będziecie z tej lepszej pozycji startować. Na razie jeszcze macie pewne obawy, dlatego jest to takie zawieszenie i macie nadzieję, że to jeszcze chwilę potrwa, bo Wy jeszcze zbieracie te informacje. Ok, moje drogie panny, to tyle, co mam dla Was na dzisiaj bonusowego. Przesyłam Wam moc gorącej energii, buziaczki i pa pa!